Cześć, kochani! Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego koty zawsze lądują na cztery łapy? Dziś odkryjemy fascynującą tajemnicę kociego ogona. Ten długi, zwinny ogon to nie tylko ozdoba, to prawdziwe dzieło natury. Wyobraźcie sobie linoskoczka z tyczką balansującą. Dokładnie tak działa koci ogon. Podczas skoków z wysokości, wspinaczki po parapetach czy gonitwy za zabawkami, ogon pomaga kotu zachować idealną równowagę. To właśnie dlatego koty potrafią wykonywać tak niesamowite akrobacje. Gdy kot skacze, jego ogon działa jak naturalna przeciwwaga, błyskawicznie dostosowując pozycję ciała do sytuacji. To jak mieć własnego, wbudowanego asystenta równowagi. Jeśli spodobał Wam się ten filmik o kocich supermocach, zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie kanał. Czeka na Was jeszcze więcej fascynujących ciekawostek ze świata zwierząt. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.